Problem pewien, żeby zrobić takie konstrukcje, na których te rośliny by można było prowadzić, ale w tej chwili jest dobrze.
Na to, żeby owoce były smaczne i aromatyczne, to muszą mieć dużo słońca i naprawdę dużą sztuką było to, żeby one potrafiły, żeby ten owoc tak doskonały potrafił urosnąć w tak krótkim czasie.
Czasami się tak zdarza, że bardzo dobre odmiany o bardzo dobrych cechach nie zyskują akceptacji rynku, bo są inne odmiany, do których konsumenci się przyzwyczaili i po prostu ich nie zauważają.